Witajcie! W tym filmiku pokażę, co zrobić, aby falownik się nie wyłączał z powodu zbyt wysokiego napięcia w sieci. Zapraszam do oglądania. Krok po kroku pokażę Wam teraz, jak zrobić system, który będzie obniżał napięcie, gdy będzie ono bardzo wysokie. Pierwszym elementem, który potrzebujemy, jest inteligentne gniazdko tuya. Takie gniazdko można kupić za około pięćdziesiąt złotych. Następnym potrzebnym elementem jest aplikacja na telefon tuya Smart. Gdy już mamy ją zainstalowaną i mamy stworzone konto, dodajemy do aplikacji nasze inteligentne gniazdko. W tym celu klikamy plusik w prawym górnym rogu, wybieramy gniazdko elektryczne Wi-Fi i wpisujemy nazwę i hasło do naszej sieci Wi-Fi. Teraz musimy podłączyć gniazdko do prądu. Gdy gniazdko jest już podłączone, przytrzymujemy znajdujący się na nim przycisk na pięć sekund. Po tym czasie lampka w gniazdku powinna zacząć szybko migać. Potwierdzamy, że lampka miga i rozpoczyna się teraz proces łączenia gniazdka z naszym kontem. Teraz musimy poczekać około trzydzieści sekund, aż gniazdko zostanie pomyślnie dodane do naszego konta. U mnie gniazdko było gotowe po dwudziestu sekundach, ale czasami może być wymagane poczekanie chwilę dłużej. Gdy gniazdko zostanie dodane, możemy ustalić mu własną nazwę oraz możemy teraz nim zdalnie sterować. Po chwili zostanie również załadowane aktualne napięcie w sieci elektrycznej. Kolejnym etapem jest stworzenie prostej automatyzacji, która będzie samodzielnie włączała i wyłączała gniazdko. Wchodzimy w zakładkę Automatyzację i za pomocą plusika dodajemy nową automatyzację. Jako warunek uruchomienia automatyzacji wybieramy nasze gniazdko, następnie zakładkę Napięcie i ustawiamy, że napięcie ma być większe niż dwieście pięćdziesiąt woltów. Gdy ten warunek zostanie spełniony, nasze gniazdko ma zostać włączone. Po włączeniu gniazdka uruchamiamy czasomierz na dziesięć minut. Jako ostatni element automatyzacji, po upływie dziesięciu minut wyłączamy gniazdko.
Zapisujemy i uruchamiamy naszą automatyzację. Teraz do naszego inteligentnego gniazdka musimy podłączyć urządzenie o dużym poborze mocy. Może być na przykład jakaś grzałka. Ja do swojego gniazdka podłączyłem elektryczny kaloryfer o maksymalnej mocy dwa tysiące pięćset watów. Cały system jest już gotowy i teraz pokażę Wam, jak on działa w praktyce. Na potrzeby filmiku uruchamiam gniazdko ręcznie, aby pokazać, jak wygląda spadek napięcia po włączeniu urządzenia. Przed włączeniem gniazdka napięcie w sieci wynosiło dwieście czterdzieści cztery wolty. Po włączeniu urządzenia napięcie spadło do dwustu trzydziestu siedmiu woltów, czyli aż o siedem woltów. Po dziesięciu minutach gniazdko zostanie automatycznie wyłączone. Jeżeli napięcie po włączeniu gniazdka znowu wzrosłoby powyżej dwustu pięćdziesięciu woltów, to gniazdko znowu samo się włączy na kolejne dziesięć minut. Jeżeli pomimo włączonego gniazdka napięcie rosłoby dalej zbyt bardzo i wyłączało falownik, to można ustawić takie kolejne gniazdko, tylko tym razem ustawić warunek, że napięcie musi być wyższe od dwustu pięćdziesięciu jeden woltów. Dzięki temu normalnie włączane byłoby tylko pierwsze gniazdko, a w ekstremalnych sytuacjach, gdyby jedno gniazdko nie dawało rady, byłoby włączane drugie gniazdko. Jeżeli jesteście w stanie używać prąd z gniazdek w pożyteczny sposób, to będzie to dla Was bardziej korzystne. Ale jeżeli będziecie tylko marnowali prąd, to i tak będzie Wam się to opłacało, ponieważ więcej zyskacie prądu dzięki temu, że falownik się nie wyłączy i będziecie mieli produkcję zero watów, niż zużyjecie prądu przez jakąś grzałkę.